Zastanawiałeś się kiedyś, czy bajki naprawdę istnieją? Czy te magiczne historie, które słyszeliśmy w dzieciństwie, mogą wydarzyć się w prawdziwym życiu? Dziś opowiem Ci najbardziej niezwykłą historię, jakiej byłem świadkiem. To opowieść o Marinie, zwykłej 35-letniej kobiecie, która obudziła się w poniedziałkowy poranek, myśląc, że to będzie kolejny zwykły dzień. Nie miała pojęcia, że w ciągu niespełna 24 godzin jej życie zmieni się w sposób, którego nawet hollywoodzcy scenarzyści nie mogliby sobie wyobrazić. To nie jest fikcja. To prawdziwa, udokumentowana historia, która wydarzyła się zaledwie 3 miesiące temu i sprawi, że znów uwierzysz w magię życia. Przygotuj się na ekscytującą podróż, która zmieni twoje spojrzenie na przeznaczenie, zbiegi okoliczności i cuda, które mogą się zdarzyć, gdy najmniej się ich spodziewamy. Marina Silva pracowała od 12 lat jako ekspedientka w małej piekarni w centrum miasta. Każdego dnia wstawała o 5 rano, parzyła prostą kawę, zakładała wyblakły uniform i szła 15 przecznic do pracy. Jej rutyna była przewidywalna jak szwajcarski zegarek. Otwierała sklep, układała pieczywo, obsługiwała klientów z wymuszonym uśmiechem i wracała do domu z bolącymi stopami i ciężkim sercem. Mieszkała sama w wynajętym jednopokojowym mieszkaniu, gdzie rachunki piętrzyły się na kuchennym stole jako ciągłe przypomnienie jej finansowych trudności. Marzenia o studiowaniu projektowania wnętrz spoczywały w szufladzie razem z oszczędnościami, które nigdy nie rosły. Tamtego poniedziałkowego poranka, przygotowując pierwsze pieczywo, Marina nie zdawała sobie sprawy, że przeżywa ostatnie chwile swojego dawnego życia. Była dokładnie 9:15, gdy dzwonek nad drzwiami piekarni oznajmił wejście niezwykłej klientki. Elegancka kobieta, około 70-letnia, z nienagannie uczesanymi siwymi włosami i ubraniem emanującym wyrafinowaniem, weszła delikatnym krokiem. Poprosiła o espresso i croissanta, ale w jej oczach było coś, co Marina nie potrafiła rozszyfrować. Przygotowując zamówienie, starsza pani obserwowała każdy ruch młodej ekspedientki z niemal naukową uwagą. „Masz ręce artystki”, powiedziała nagle, sprawiając, że Marina zatrzymała się w półruchu. „Słucham?” zapytała zdezorientowana. Kobieta uśmiechnęła się tajemniczo i powtórzyła. „Twoje ręce są stworzone do tworzenia pięknych rzeczy, nie do parzenia kawy.” Marina poczuła dreszcz przebiegający po plecach, jak zupełnie obca osoba mogła zauważyć coś, czego ona sama nie dostrzegła. To był pierwszy znak, że ten dzień będzie inny niż wszystkie. Rozmowa z tajemniczą kobietą trwała prawie godzinę. Pani Helena, jak się przedstawiła, jest właścicielką jednej z najbardziej prestiżowych galerii sztuki w mieście. Przez dekady wyostrzyła swój zmysł do rozpoznawania ukrytych talentów, a coś w Marinie przyciągnęło jej uwagę w nietłumaczalny sposób. „Pracuję ze sztuką od 50 lat”, powiedziała pani Helena, delikatnie mieszając kawę, „i mogę zagwarantować, że masz wyjątkowy dar. Twoje ręce, sposób, w jaki układasz ciasteczka w witrynie, jak organizujesz przestrzeń, to nie przypadek.
Marina zaśmiała się nerwowo, myśląc, że pani Helena jest po prostu uprzejma, ale pani Helena była poważna. Wyjęła z torebki elegancką wizytówkę i położyła ją na ladzie. Mam dla ciebie propozycję, która na zawsze zmieni twoje życie, ale najpierw musisz mi zaufać. Marina spojrzała na złotą wizytówkę i poczuła, że jej życie zmierza w zupełnie nowym, nieoczekiwanym kierunku. To, co wydarzyło się w ciągu kolejnych minut, wyglądało jak scena z hollywoodzkiego filmu. Pani Helena wyjaśniła, że szuka kogoś do zarządzania jej nowej galerii, osoby z naturalną wrażliwością artystyczną i zdolnością do łączenia sztuki z ludźmi. Nie potrzebuje dyplomów ani tradycyjnego doświadczenia. Potrzebuje kogoś z duszą artysty i szczerym sercem. Propozycja była prosta i jednocześnie rewolucyjna. Marina miała przez 6 miesięcy uczyć się pod okiem pani Heleny, otrzymywać pensję trzykrotnie wyższą niż obecna, mieć dostęp do wymarzonych kursów projektowania wnętrz i kolanco, najważniejsze, pracować z czymś, co naprawdę kocha. Ale dlaczego ja? Zapytała Marina wciąż w szoku. Pani Helena uśmiechnęła się ciepło. Bo są ludzie, którzy rodzą się by zmieniać świat przez piękno. Ty jesteś jedną z nich, tylko jeszcze o tym nie wiesz. W tamtej chwili Marina zrozumiała, że jej bajkowe życie dopiero się zaczyna, a najlepsze dopiero przed nią.
Marina spojrzała na zegar w piekarni i zdała sobie sprawę, że jej życie zmieniło się całkowicie w ciągu zaledwie 2 godzin. Jej ręce drżały, gdy trzymała złotą wizytówkę pani Heleny. Potrzebuję odpowiedzi do jutra, powiedziała elegancka kobieta, wstając z gracją od stołu. Ale wiedz, że takie możliwości zdarzają się raz w życiu. Po wyjściu pani Heleny Marina spędziła resztę dnia jak w transie. Stali klienci zauważyli, że coś się w niej zmieniło. W jej oczach pojawił się nowy blask. Gdy wróciła do domu tamtego wieczoru, usiadła przy małym kuchennym stole i po raz pierwszy od lat nie widziała piętrzących się rachunków. Zamiast tego widziała nieskończone możliwości. Zadzwoniła do swojej najlepszej przyjaciółki, Carli, która początkowo myślała, że Marina żartuje. Mówisz, że obca kobieta zaproponowała ci pracę marzeń od tak, z niczego? Dokładnie, odpowiedziała Marina, uśmiechając się po raz pierwszy od miesięcy. Następnego ranka Marina obudziła się przed budzikiem. Po raz pierwszy od lat nie czuła ciężaru rutyny na swoich barkach. Przygotowując się do kolejnego dnia w piekarni, zadzwonił jej telefon. To była pani Helena. Mam nadzieję, że rozważyłaś moją propozycję, powiedziała eleganckim głosem po drugiej stronie linii. Myślałam o tym całą noc, odpowiedziała Marina. I moja odpowiedź to tak. Cisza, która nastała, trwała tylko kilka sekund, ale wydawała się wiecznością. Wspaniale, powiedziała w końcu pani Helena. W takim razie dzisiaj będzie twój ostatni dzień w piekarni. Jutro o 9:00 chcę cię widzieć w galerii. Mamy przed sobą dużo pracy. Marina odłożyła słuchawkę i rozejrzała się po swoim małym mieszkaniu. Wszystko miało się zmienić. Gdy dotarła do piekarni, poprosiła o rozmowę z menedżerem. Odchodzę, powiedziała z pewnością, która zaskoczyła wszystkich, łącznie z nią samą. To był pierwszy odważny krok w jej nowej podróży.
Galeria Lumière znajdowała się w najbardziej eleganckiej dzielnicy miasta, wśród drogich butików i nagradzanych restauracji. Marina zatrzymała się przed budynkiem ze szkła i stali, czując się zupełnie nie na miejscu w swojej prostej odzieży. Ale gdy pani Helena pojawiła się w drzwiach, ubrana w elegancki granatowy zestaw, jej ciepły uśmiech rozproszył wszystkie obawy Mariny. Witaj w swoim nowym życiu, powiedziała, wyciągając ręce. Wnętrze galerii zapierało dech w piersiach, nieskazitelnie białe ściany, idealne oświetlenie podkreślające dzieła sztuki, które Marina widziała wcześniej tylko w książkach, i pełna szacunkowa cisza, która sprawiała, że każde dzieło wydawało się święte. To będzie twój dom przez najbliższe miesiące, wyjaśniła pani Helena, powoli spacerując po korytarzach. Chcę, żebyś uczyła się nie tylko o sztuce, ale o tym, jak może poruszać ludzkie dusze. Marina chłonęła każde słowo, każdy szczegół jak spragniona gąbka. Żyła snem, o którym nawet nie wiedziała, że go ma. Pierwsze tygodnie były intensywne i transformujące. Pani Helena była wymagającą, ale ciepłą nauczycielką, ucząc Mariny o różnych okresach artystycznych, technikach kuratorskich i, co najważniejsze, o tym, jak patrzeć na sztukę sercem. Wiedzę techniczną może zdobyć każdy, mówiła, ale zdolność do odczuwania sztuki i przekazywania tego innym to dar. Marina odkryła, że ma naturalną łatwość w łączeniu ludzi z dziełami sztuki. Jej prosty i szczery język sprawiał, że zwykli goście zakochywali się w dziełach, które wcześniej uważali za niezrozumiałe. Masz rzadki dar tłumaczenia piękna, zauważyła pani Helena, po tym jak Marina sprzedała 3 obrazy w jedno popołudnie parze, która weszła do galerii tylko żeby schronić się przed deszczem. Tego się nie można nauczyć. Z tym się rodzisz. Marina zaczęła zdawać sobie sprawę, że całe jej życie mogło być przygotowaniem do tego momentu. Miesiąc po rozpoczęciu pracy w galerii Marina otrzymała telefon, który znowu wszystko zmienił. Po drugiej stronie linii był Roberto Mendes, najbardziej respektowany krytyk sztuki w kraju. Słyszałem o młodej kuratorce, która rewolucjonuje sposób, w jaki ludzie postrzegają sztukę, powiedział. Chciałbym napisać o tobie artykuł. Marina niemal upuściła telefon. Pani Helena, która stała obok, ujęła jej rękę i szepnęła. Przyjmij to, nadszedł twój czas. Artykuł został opublikowany w najbardziej prestiżowym magazynie o sztuce w kraju, zatytułowany Kuratorka, która demokratyzuje sztukę. Słowa Roberta były jak złoto. Marina Silva ma coś, co wielu profesjonalistów tej branży straciło, zdolność do patrzenia na sztukę oczami kogoś, kto odkrywa ją po raz pierwszy. W ciągu kilku tygodni Marina stała się znana w krajowym środowisku artystycznym. Galerie z innych miast zaczęły zapraszać ją na konsultacje. Jej transformacja była kompletna.
3 miesiące po tamtym poniedziałkowym poranku, który zmienił wszystko, Marina organizowała najważniejszą wystawę w swojej karierze. Sztuka dla wszystkich była pierwszą wystawą w pełni przez nią kuratorowaną, a temat nie mógł być bardziej odpowiedni. Artyści odkryci w niezwykłych okolicznościach. Zwykli ludzie, którzy stali się niezwykli dzięki sztuce. Ironia nie umknęła jej uwadze. Ustawiając oświetlenie rzeźby, Marina pomyślała o piekarni, w której pracowała zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Wydawało się to całym życiem.
Jej ręce, które kiedyś tylko parzyły kawę i układały pieczywo, teraz tworzyły głębokie połączenia między sztuką a ludźmi. Wernisaż zaplanowano na ten wieczór, a oczekiwano ponad 300 gości, w tym ważnych kolekcjonerów, znanych artystów i wpływowych krytyków. Marina wzięła głęboki oddech. Była gotowa udowodnić światu, że bajki naprawdę istnieją, a czasem zaczynają się w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach. O 7 wieczorem Galeria Lumière tętniła elegancją i wyrafinowaniem. Marina miała na sobie granatową suknię, którą pani Helena nalegała, by kupiła. Kuratorka musi ubierać się na miarę swojej sztuki, powiedziała. Odbierając pierwszych gości, Marina wspominała nieśmiałą dziewczynę, która wstawała o 5 rano, by pracować w piekarni. Ta osoba wydawała się istnieć w innym wymiarze. Pochwały napływały ze wszystkich stron. Nienaganna kuratela, powiedział znany kolekcjoner. Udało ci się stworzyć potężną wizualną narrację, skomentowała szanowana krytyczka. Ale najbardziej wzruszający moment nadszedł, gdy Marina zobaczyła grupę pracowników piekarni, w której pracowała, wchodzących do galerii. Karla, jej najlepsza przyjaciółka, zorganizowała wszystko w tajemnicy. Nie mogliśmy przegapić nocy chwały naszej Mariny, powiedział były menedżer ze łzami w oczach. Nauczyłaś nas, że nigdy nie jest za późno, by marzyć. W tamtej chwili Marina zdała sobie sprawę, że jej transformacja zainspirowała innych do wiary w ich własne bajki. Podczas wystawy podeszła do Mariny młoda dziewczyna z błyszczącymi oczami, pełnymi podziwu. Mam na imię Anna, powiedziała nieśmiało. Od 5 lat pracuję jako kasjerka w supermarkecie, ale zawsze marzyłam o byciu artystką. Po przeczytaniu twojej historii w magazynie postanowiłam wrócić do malowania. Dziewczyna pokazała zdjęcia swoich obrazów na telefonie, a Marina była pod wrażeniem jej naturalnego talentu. Musisz wystawić te obrazy, powiedziała wzruszona Marina. Mogę ci pomóc. To był moment, w którym koło zatoczyło pełny obrót. Marina, odkryta przez panią Helenę, teraz odkrywała nowe talenty. Sztuka ma tę magiczną moc, wyjaśniła Marinie Anna. Łączy nas z naszą najprawdziwszą istotą i przypomina, że każdy z nas ma coś wyjątkowego do zaoferowania światu. Tej nocy Marina zrozumiała, że jej misja wykracza daleko poza organizowanie wystaw. Stała się pośrednikiem marzeń, osobą zdolną dostrzec ukryte potencjały w innych.
Jej bajka nie dotyczyła tylko jej własnej transformacji, ale także zdolności do zmieniania życia innych. Gdy wystawa dobiegła końca i ostatni goście opuścili galerię, Marina i pani Helena zostały same. Mam dla ciebie wyznanie, powiedziała elegancka kobieta, siadając na jednym z białych foteli w recepcji. Tamtego dnia w piekarni nie znalazłam się przypadkiem. Obserwowałam cię przez tygodnie, studiując twoje reakcje, sposób, w jaki organizujesz przestrzeń, jak traktujesz ludzi. Marina spojrzała zaskoczona. Przez 50 lat rozwijałam metodę rozpoznawania ukrytych talentów. Ty byłaś najbardziej niezwykłym odkryciem w mojej karierze. Pani Helena uśmiechnęła się tajemniczo. Ale teraz mam kolejną propozycję. Chcę, żebyś otworzyła własną galerię. Mam zainteresowanych inwestorów, a ty już udowodniłaś, że masz wszystko, czego potrzeba, by być niezależną. Marina poczuła, że nogi jej się uginają. Jej bajkowa podróż przybierała rozmiarów, o jakich nawet nie marzyła. W niecałe 6 miesięcy przeszła od ekspedientki w piekarni do uznanej kuratorki, a teraz miała stać się właścicielką własnej galerii. 6 miesięcy po tym magicznym spotkaniu w piekarni Marina otworzyła Galerię Odkryć, specjalizującą się w promowaniu nowych talentów artystycznych. Koncept był unikalny. Galeria będąca pomostem między nieznanymi artystami a rynkiem sztuki, dokładnie tak jak zrobiła to dla niej pani Helena. Anna, kasjerka z supermarketu, która podeszła do niej na wystawie, była pierwszą artystką reprezentowaną przez nową galerię. Jej obrazy wyprzedały się pierwszego dnia. Zmieniłaś moje życie, powiedziała Anna, obejmując Marinę na wernisażu. Właściwie to ty zmieniłaś swoje życie. Ja tylko otworzyłam drzwi. Galeria stała się fenomenem w mieście, przyciągając nie tylko kolekcjonerów, ale także zwykłych ludzi szukających inspiracji. Marina stworzyła bezpłatne warsztaty w weekendy, ucząc podstaw sztuki każdego, kto był zainteresowany. Sztuka nie jest przywilejem nielicznych, zwykła mawiać. To prawo wszystkich. Jej historia stała się tematem dokumentu, książki i zainspirowała tysiące ludzi w całym kraju.
Rok po tamtym przełomowym poniedziałku Marina była gościem w najpopularniejszym programie telewizyjnym w kraju. Jak wyjaśniłabyś swoją metamorfozę? Zapytał słynny prezenter. Marina uśmiechnęła się, myśląc o wszystkim, co przeżyła. Myślę, że wszyscy mamy uśpione potencjały, które czekają na odpowiedni moment, by się obudzić, odpowiedziała. Czasami potrzebujemy tylko kogoś, kto uwierzy w nas, zanim my sami w siebie uwierzymy.
Podczas wywiadu opowiedziała o poranku, który zmienił jej życie, o pani Helenie, o ludziach, których odkryła i którym pomogła. Moja historia nie dotyczy pojedynczego cudu, wyjaśniła Marina. Chodzi o zdolność, którą wszyscy mamy, by zmienić naszą rzeczywistość, gdy odnajdziemy naszą prawdziwą pasję. Program osiągnął rekordową oglądalność, a w kolejnych tygodniach Marina otrzymała tysiące wiadomości od ludzi dzielących się swoimi historiami transformacji. Stała się symbolem nadziei i nieskończonych możliwości. Dziś, 3 lata później, Marina zarządza siecią 5 galerii w całym kraju, wszystkie oparte na tym samym koncepcie odkrywania i promowania nowych talentów. Dzięki jej galeriom wypromowano już ponad 200 artystów, z których wielu ma obecnie ugruntowaną pozycję na międzynarodowym rynku sztuki. Pani Helena, teraz 73-letnia, pozostaje jej mentorką i partnerką biznesową. Przerosłaś wszystkie moje oczekiwania, powiedziała niedawno. Zamieniłaś pomysł w ruch. Marina napisała też 2 książki o swoich doświadczeniach, Od Lejty do galerii i Sztuka odkrywania talentów. Obie stały się bestsellerami i są używane na kursach przedsiębiorczości i zarządzania kulturą w całym kraju. Stworzyła fundację oferującą stypendia artystyczne dla młodzieży z ubogich rodzin, a jej darmowe warsztaty przyciągnęły już ponad 10 tysięcy osób. Jednak jej największym osiągnięciem jest udowodnienie, że bajki nie są tylko starymi opowieściami. To realne możliwości, które mogą przydarzyć się każdemu z nas. Marina wciąż mieszka w tej samej dzielnicy co kiedyś, ale teraz w przestronnym domu, który zamieniła w prawdziwe sanktuarium sztuki. Na ścianach wiszą dzieła wszystkich artystów, których pomogła odkryć, opowiadając historię jej niezwykłej podróży. Na biurku w swoim gabinecie trzyma filiżankę z piekarni, w której pracowała, jako przypomnienie jej skromnych początków. Nigdy nie chcę zapomnieć, skąd pochodzę, mówi młodym ludziom szukającym u niej porady. Każdego ranka przed rozpoczęciem pracy Marina spędza kilka minut w ciszy, dziękując za wszystko, co wydarzyło się w jej życiu. Czasami, spacerując po ulicach miasta, wciąż nie może uwierzyć w swoją własną historię. Mam wrażenie, jakby to było wczoraj, gdy parzyłam kawę i marzyłam o innym życiu, wspomina. A jednocześnie wydaje mi się, że zawsze wiedziałam, że to moje przeznaczenie. Marina odkryła, że prawdziwe bajki są jeszcze bardziej magiczne niż te z dziecięcych opowieści, ponieważ buduje się je z odwagi, pracy i niezachwianej wiary, że wszyscy zasługujemy na spełnienie naszych najwspanialszych marzeń.
Historia Mariny uczy nas głębokich lekcji o życiu i ludzkim potencjale. Po pierwsze, że możliwości mogą pojawić się w najbardziej nieoczekiwanych momentach i za sprawą najbardziej nieprawdopodobnych osób. Po drugie, że nasze talenty nie zawsze są tam, gdzie myślimy, ale mogą ujawnić się, gdy odnajdziemy naszą prawdziwą pasję. Po trzecie, że odwaga, by zaakceptować zmiany, może być kluczem do niezwykłego życia. Marina zmieniła nie tylko swoje własne życie, ale dotknęła życia setek innych osób, tworząc efekt mnożnikowy pozytywnych transformacji. Jej podróż przypomina nam, że każdy z nas ma potencjał, by żyć jak w bajce, ale musimy być otwarci na dostrzeżenie możliwości, gdy się pojawią. Życie zawsze daje nam szansę na nowy początek, Marina zwykła mówić na swoich wykładach. Pytanie brzmi, czy mamy dość odwagi, by je przyjąć? Dzięki jej historii odkrywamy, że magia istnieje, ale potrzebuje naszej współpracy, by w pełni zamanifestować się w rzeczywistości. I tak dochodzimy do końca tej niezwykłej historii, która zaczęła się w prostej piekarni, a przekształciła w podróż pełną odkryć i spełnienia, o której niewielu śmiałoby marzyć. Marina Silva udowodniła, że nie ma małych żyć. Są tylko marzenia, które jeszcze nie znalazły swojej szansy na rozkwit. Jej przemiana z ekspedientki w piekarni w odnoszącą sukces przedsiębiorczynię na rynku sztuki nie była tylko zmianą zawodową, ale osobistą rewolucją, która całkowicie przedefiniowała jej tożsamość i cel życia. Dziś, gdy młodzi ludzie proszą ją o radę, jak zmienić swoje życie, Marina zawsze odpowiada: zacznij od wiary w życie, zasługujesz na coś niezwykłego. Miej oczy otwarte na możliwości i co najważniejsze, miej odwagę zrobić pierwszy krok, gdy pojawi się szansa. Historia Mariny przypomina nam, że bajki nie są tylko dla dzieci. Są dla wszystkich, którzy wciąż wierzą w magię transformacji i nieskończoną moc spełnionych marzeń. Jej życie dosłownie stało się bajką, a najlepsze jest to, że ta historia jest całkowicie prawdziwa.